Wiele kobiet źle rozpoznaje potrzeby swojej skóry. Myli skórę suchą z odwodnioną i przez to wybiera krem, który nie działa i frustracja rośnie. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, mam na imię Małgorzata i pomagam kobietom po 45 roku życia zadbać o skórę i dobre samopoczucie. Zostań ze mną, bo za chwilę pokażę Ci, jak rozpoznać skórę suchą i odwodnioną i dlaczego to takie ważne. Jedna z moich klientek była pewna, że ma skórę suchą, używała ciężkich kremów, maseł, a skóra nadal była napięta i błyszcząca. Okazało się, że była odwodniona i dopiero po zmianie pielęgnacji na lekką, nawilżającą formułę jej skóra zaczęła oddychać. Jak to rozpoznać? Sucha skóra jest cienka, matowa, piecze po umyciu i potrzebuje bogatszych kremów. Odwodniona natomiast potrafi się świecić, a mimo to jest napięta i potrzebuje wszystkiego, co nawilża i łagodzi. To różnica, która naprawdę jest istotna przy doborze pielęgnacji. Jeśli sama nie masz pewności, co dzieje się z Twoją skórą, to nie jest problem. Zostaw komentarz skóra albo napisz do mnie wiadomość prywatną. Pomogę Ci to rozpoznać i dobrać coś, co naprawdę zadziała na Twojej skórze.